Cześć i czołem! Na prośbę wielu moich widzów, jak i oglądających, niekoniecznie subskrybujących mój kanał, e, prośbę w sprawie właśnie tej piły taśmowej, która ostatnio była e, w Lidlu. Chciałbym Wam mm, troszkę pomóc, bo otrzymałem mnóstwo zapytań, jak tą piłę poprawnie ustawić, żeby ona pracowała. I teraz, co ja chciałbym Wam pokazać? Chciałbym Wam pokazać, jak poprawnie wyregulować taśmę oraz naciąg, tak krok po kroku. Tak, żebyście wiedzieli po prostu, żebyście mogli sobie ją ustawić i żeby ona Wam poprawnie cięła. Dobra, zabieramy się do roboty. Pierwsze co, mamy drzwi otwarte. Ja mam tu założoną inną taśmę, ale poluzuję taśmę ze względu na to, żeby ją wyciągnąć. Pierwsze co musimy zrobić, pod stołem odkręcamy sobie zabezpieczenie. Zabezpieczenie służy nam do tego, żeby nam ten stół, jeżeli tego zabezpieczenia nie ma, stół chodzi nam na boki. Pierwsze co, to musimy sobie odkręcić właśnie to. To już mamy odkręcone. Tutaj u góry mamy naciąg samego koła. I pamiętajcie, ja sobie tutaj nawet zaznaczyłem, że jeżeli kółeczkiem kręcimy w lewo, to luzujemy naciąg. O, mamy poluzowany naciąg taśmy. Przy, właśnie, przy, zanim możecie sobie skontrolować i ściągnąć yy, wasze taśmy, żeby zobaczyć, w jaki sposób są powyważane koła. Ja widzę, że tutaj mi znowu odważnik jeden zleciał, bo ja sobie tutaj zrobiłem takie odważniki, ale widzę, że gdzieś poszedł się, odszedł i go nie ma. Dobra, słuchajcie, tutaj tak, zakładamy taśmę. Pamiętać, zęby w dół. Możecie sobie sprawdzić zawsze wasze wyważenie, czy dolnego koła, czy górnego. Górne łatwiej sprawdzić ze względu na to, że jest bez napędu i w tym momencie, tak jak długo będzie, jak pokręcicie mocno, tak długo powinno się Wam kręcić.
Ważne jest też przy zakładaniu innej taśmy, grubszej, choćby grubszej, należy pamiętać o takiej rzeczy, że te wszystkie ślizgi, które są, trzeba obowiązkowo na nowo ustawić. Nie możecie zostawić ustawienia z cieńszej taśmy ze względu na to, że po prostu te ślizgi ustawione są ciaśniej. Także ja tutaj tylko tak wstępnie włożyłem taśmę i teraz trzeba odkręcić te ślizgi. Od przodu, od przodu tutaj są dwa imbusy, które trzeba odkręcić i pod stołem są również dwa imbusy. Ja postaram się przestawić kamerę i pokażę Wam to z bliska. Dobra, kamerę mamy przestawioną i teraz tak. Tutaj i tutaj mamy dwie śrubki na imbus. To jest imbus trójka według tutaj tego kompletu, ale to chyba z tego co pamiętam, to w zestawie są imbusy, także można sobie spokojnie z nich skorzystać. Odkręcamy obydwa, obydwie śrubki i tutaj mamy nasze ślizgi. Widzieliście, co się stało z taśmą? Mamy taśmę nieustawioną. Możemy sobie wyciągnąć jeden i drugi ślizg. Przy okazji sobie je odwrócę, bo z jednej strony się zużyły. To znaczy się zużyły, troszkę wyślizgały i trzeba by było je na papierze przelecieć. Także ja sobie je za chwilę założę odwrotnie. Ale to tutaj jeszcze jest nie wszystko. Mamy tutaj jeszcze z tyłu łożysko. Część z Was pytała, do czego to łożysko służy tutaj. Tutaj mamy łożysko. To łożysko musimy również odkręcić. I tutaj z tyłu, tutaj z boku jest również śrubka, którą należy odkręcić, żeby poluzować te łożysko, bo będziemy ustawiali najpierw taśmę. W ogóle pierwsza, pierwszy punkt. Należy ustawić taśmę bez ślizgów i bez tylnych łożysk. Jeżeli to zrobimy, możemy przejść do punktu następnego. Ok, dobra, to odkręcamy, odkręcamy boczne, znaczy te tylne łożysko i należy je odsunąć. Łożysko odsunięte. Przechodzimy do dolnej części i w dolnej części robimy to samo. Ok, kamera ustawiona i teraz robimy identycznie to samo. Robimy to samo identycznie co u góry. Mamy tutaj jedną śrubkę, luzujemy. Tutaj mamy drugą śrubkę. Ja pewnie będę musiał coś zasłonić.
No, musi wyostrzyć. Ok. Drugą śrubkę luzujemy. Ślizgi należy odsunąć. O, tutaj jedna śrubka wypadła. Ogólnie rzecz biorąc musicie bardzo uważać na te śrubki, żeby tego mega mocno nie przykręcać, ze względu na to, że tutaj tego materiału, tego gwintu w tych elementach, tutaj w tym jest bardzo mało. Tam są bodajże trzy zwoje gwintu i ten gwint jest taki troszkę do niczego. I trzeba tutaj uważać. Ale dobra. Mamy wyciągnięte. Ja tego tylnego łożyska nie będę wykręcał, bo tak na dobrą sprawę to, żeby te tylne łożysko teraz, o to, to łożysko, żeby wyregulować, to trzeba ściągnąć stół i trzeba to robić yy, po prostu bez stołu, bo tutaj jest, jest u góry. O, tutaj mamy taką klapkę, która jest na stole, ale tutaj producent nie pomyślał o tym i tutaj z-, niestety nie idzie dojść imbusem od, od góry, bo ta śrubka jest o właśnie tutaj. Także ja tutaj już nie będę tego robił, bo ja mam e, ustawione, ale w, przy pierwszym zakupie no, trzeba po prostu się poświęcić i ustawić. Także stołu, stół przykręcajcie sobie po ustawieniu, po ustawieniu samej taśmy. Dobra, mamy założoną, mamy poluzowane ślizgi. Teraz kamerę przestawię na widok ogólny i jedziemy dalej. Dobra, zaczynamy regulować taśmę. Jak ją trzeba wyregulować? Trzeba ją wyregulować po prostu w taki sposób, żeby taśma na górnym i na dolnym kole była w osi tego koła, żeby nie schodziła ani na jedną stronę, ani na drugą. Po prostu musi być w środku. Mamy tutaj poluzowane teraz y, troszkę naciąg taśmy. Ja sobie ten naciąg troszkę naciągnę ze względu na to, żeby mi ona zaraz nie spadła. Dobra, wstępnie mamy ją wyregulowaną, znaczy się naciągniętą. I teraz tak, mój sposób jest taki, kręcę sobie za każdym razem tym kołem. Tutaj, o, w tej chwili zaczęło mi trzeć, taśma zaczęła mi trzeć po tym dolnym łożysku. Górne koło taśmę pociągnęło już mocno do tyłu. I teraz, żeby to wyregulować, z tyłu w swoich piłach macie taką śrubę, która jest właśnie od regulacji. I wkręcając teraz Kręcąc tą śrubą w prawo, yy, będzie się Wam taśma, będzie taśma bardziej zjeżdżała z koła, a kręcąc w lewo, a kręcąc w lewo, koło odchylamy w tym momencie do położenia na siebie, górna część idzie na siebie i taśma wyjeżdża nam do środka koła. Nie można przegiąć, żeby po prostu to nie poleciało nam za daleko, bo jak poleci za daleko, to automatycznie taśma będzie nam z drugiej strony spadała. Dobra, taśmę mam ustawioną, taśmę mam ustawioną na środku tej bieżni gumowej. Spróbuję Wam to pokazać. Powinno być widać. Mamy taśmę na samiutkim środku gumy i tak ma być właśnie taśma mm, ustawiona na górnym i na dolnym kole. I ja tak mam ustawione. Możemy sobie skontrować tą śrubkę tym motylkiem z tyłu. Sorry, że Wam nie pokażę tego tyłu, ale yy, kurczę, ten mój statyw tutaj jest za duży i po prostu nie da się specjalnie nim wejść. Ale tutaj mamy to zablokowane. Teraz należy naciągnąć taśmę, a najlepiej się to naciąga yy, kręcąc kołem, bo jednocześnie możecie obserwować, czy przez przypadek, bo ten mechanizm tutaj też pozostawia wiele do życzenia. Nie jest on jakoś super um, mega wykonany, jest bardzo prosto wykonany i tutaj też trzeba na to wziąć poprawkę. Kręcimy teraz w prawo, zgodnie ze wskazówkami, z ruchem wskazówek zegara. To, co strzela, to strzela sprężyna, która się odwraca. Właśnie tutaj to mówiłem, że mechanizm pozostawia dużo do życzenia. I należy tą taśmę odpowiednio naciągnąć. O.
Ta grubsza taśma, ona nam nie będzie brzęczyła jakoś tak jak struna z gitary czy coś, gdzie można sobie to też na słuch mniej więcej wyregulować, ale ta taśma, ona nie powinna nam tutaj za dużo chodzić, ale nie możemy też przegiąć. To już musicie sobie na wyczucie zrobić. Ja Wam tego już tutaj nie, nie powiem jak mocno, ile obrotów czy tego, bo to się tak po prostu fizycznie nie da. Ale można sobie to spokojnie samemu ogarnąć. Będziecie widzieli po prostu, czy przy wycinaniu jakiegoś kształtu, czy Wam za bardzo gdzieś taśma nie pływa. Dobra, mamy tutaj to już naciągnięte. Teraz trzeba by było ustawić ślizgi. Ślizgi to jest w zasadzie jedna z ważniejszych rzeczy i ślizgi, od ślizgów właśnie zależy, w jaki sposób będzie Wam ta taśma cięła. Po pierwsze, ja mam ślizgi, które są inne, to są inne ślizgi. O, ja mam takie mosiężne ślizgi. Dlaczego mosiężne? Fabrycznie są stalowe i wymieniłem je na mosiężne ze względu na to, że te stalówki mi bardzo iskrzyły i powodowały po pierwsze duży hałas. To był bardzo duży hałas. Tutaj jest ten hałas dużo, dużo mniejszy, chociaż i tak jest głośno i tak trzeba stosować słuchawki. A druga sprawa, nie niszczy taśmy. Tamte ślizgi, one są też niedokładnie wykonane, bo tutaj te, o tutaj na tym wałeczku te przody, tam są tak zrobione byle jak, te, bo odcięte, nie wiem, gdzieś jakimś, jakąś gilotyną i tak delikatnie tylko przeszlifowane. Przynajmniej ja trafiłem na takie ślizgi. Chciałem Wam pokazać, ale gdzieś je chyba wyrzuciłem już. A mosiężne można sobie ogarnąć. Jeżeli macie problem z ogarnięciem ślizgów mosiężnych, należy uderzyć gdzieś do jakiegoś tokarza, zmierzyć sobie stare i w tym momencie tutaj można sobie takie ślizgi zamontować. Dobra, jedziemy dalej. Montujemy pierwszy ślizg. Ok. Montujemy najpierw ten ślizg. Ślizg wsuwam do końca i opieram go o taśmę. Teraz delikatnie przytrzymując, Dokręcam ten ślizg. Pamiętajcie, żeby nie przegiąć, bo jak przegniecie, no to tyle będzie z tego. Ten pierwszy ślizg macie przykręcony. I teraz nie przykręcacie drugiego ślizgu z tej strony, tylko to jest taki mój sposób, który się sprawdza. Tylko przykręcacie dolny prawy ślizg. W taki sam sposób, w taki sam sposób jak przykręciłem ten górny. Też należy go dotknąć do taśmy i przykręcić. Dlaczego? Jeżeli ściśniecie obydwa ślizgi naraz, będzie problem tego typu, że będzie bardzo szumiało, będzie bardzo duży opór i prawdopodobnie silnik w bardzo krótkim czasie zrobi się dosyć gorący. Ja teraz przykręcę ten drugi ślizg. Dobra, ten dolny mamy przykręcony. Pamiętajcie, górny lewy i dolny prawy. Przykręcacie, dotykając go, dotykając go do y, taśmy. I teraz przechodzimy do następnego ślizgu. Wkładam sobie ślizg. Mam karteczkę, można ją złożyć na pół. Wsuwamy ją pomiędzy ślizg. O, teraz weszło. Wsuwamy go pomiędzy ślizg. Taśma. Taśmę mamy opartą o lewy ślizg i dokręcam. Pamiętajcie, żeby za mocno nie dociskać, nie dociągać, bo wam walnie gwint. I teraz wysuwam i mam na grubość dwóch kartek tutaj luz. I identycznie to samo robimy, zrobiliśmy górny prawy i robimy teraz dolny lewy ślizg. Wkładam ślizg, jest ładnie wsadzony, wkładam kartkę, dociskamy i przykręcić kartkę, wyciągnąć. Nie wiem, czy widać łożysko. Powinno być widać, jak się kręci. O. Ok, widać łożysko, jak się kręci, e, więc tam jest ok. Ona się nie kręci cały czas. Ja mam je tam wyregulowane. E, tak jak mówiłem wcześniej, to powinno Wam później już przy wymianie taśmy i ustawianiu powinno Wam wszystko grać. Przy pierwszym trzeba niestety tam się uzbroić w cierpliwość i w innej kolejności to wszystko poprzykręcać. Ok, wracamy.
Wracamy teraz do górnego łożyska i trzeba te górne łożysko ustawić. Dobra, jesteśmy przestawieni z kamerą i tutaj, jeżeli mamy już to wszystko ustawione, pozostaje nam do ustawienia łożysko. Te łożysko teraz mamy w pozycji odkręconej i w zasadzie tutaj nie ma wielkiej filozofii. Dosuwasz, można sobie o, rozłożyć tą kartkę tak, albo ją o, teraz już przedrzeć, to tylko kartka. Wkładamy kartkę, opieram, ale dosłownie delikatnie, ze względu na to, że ta taśma może Wam pójść do przodu. I teraz opieram. Mam oparte łożysko o taśmę i delikatnie szczuciem należy dokręcić. Ok. Kartkę wyciągamy i należy skontrolować. Łożysko się opiera, ale ma delikatny luz. Tutaj będzie, będą się zdarzały takie sytuacje, że łożysko będzie się cały czas kręciło, albo w momentach nie będzie się kręciło. Co będzie się działo, jeżeli będzie za daleko? Te łożysko i te dolne łożysko ustawicie za daleko. Załóżmy, zrobicie luzu na milimetr. To weźcie pod uwagę fakt, że jak będziecie przykładać materiał, jak będziecie przykładać materiał do taśmy, to ta taśma automatycznie będzie się Wam odsuwała do tyłu i będzie powodowała to, że ym, nie będziecie w stanie w stu procentach kontrolować, y, że tak powiem, trajektorię y, brzeszczotu, jeżeli będziecie mieli coś narysowane, żeby coś wyciąć. I teraz będziecie sobie wycinać, jedziecie, jedziecie, nacis- naciśniesz za mocno i ten brzeszczot po prostu pojedzie do tyłu. I jeżeli, jeżeli to jest cięcie przykładowo w jakimś świerku, czy w jakiejś sośnie, czy w jakimś iglaku takim, który ma bardzo różną, bardzo różny przyrost roczny, to znaczy się tam, gdzie jest słój, jest twarde. I teraz wjeżdżając, taśma napotyka na opór I co się robi? I taśma się odchyla do tyłu. A wyjeżdżacie z tego słoja i ten środkowy miąższ, czy jak to tam się nazywa, ja nawet nie wiem dokładnie, jak to się nazywa w drewnie, automatycznie taśma zaczyna mocno przyspieszać i przestajecie kontrolować to, co, to, co robicie, to, co, to, co chcecie wyciąć. I chcecie wyciąć ładne serce, a wychodzi wam serce, tak jak ja próbuję narysować odręcznie. Nie umiem narysować serca odręcznie prosto. No cóż, odcinek dobiegł końca. Mam nadzieję, że pomogłem wielu z Was ustawić poprawnie tą piłę i że spod Waszej ręki wyjdzie wiele wspaniałych projektów ozdób świątecznych. Tutaj nie będę mówił teraz dla żony czy, czy, czy dla kogoś, bo równie dobrze może to jakaś któraś pani, bądź dziewczyna, bądź narzeczona, bądź kochanka również używać takiej taśmy. Znam kilka właśnie z, z którejś tam z grupy dziewczyny się pytały również o tą taśmę, o tą piłę taśmową, jak to ustawić, czym wycinane. Były, były, byli ludzie, którzy kupowali to po prostu. Także nie tylko faceci się bawią gdzieś tam na warsztatach, dziewczynom, dziewczynom również się udziela taka zabawa, lubią po prostu majsterkować, z czego się bardzo cieszę. No i cóż, nie będę więcej ględził. Bierzcie się do roboty i wrzucajcie na grupy, co żeście ciekawego stworzyli za pomocą tej piły taśmowej. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym odcinku.